Malgorzata Guz Margo. Głosy. Czy mnie czujesz? Jestem drzewem. Spocznij w cieniu, zamiast łamać moje kości. Czy mnie słyszysz? Jestem psem. Czekam wciąż na ciebie, przywiązany do drzewa. Czy mnie widzisz? Jestem twoim odbiciem. Zamykam oczy, żeby nie ujrzeć oryginału. Czy rozumiesz? Trzask gałęzi, skowyt psa, brzęk tłuczonego szkła? Tak, to ja. Twoje skaleczone sumienie. Czytał Bogdan Dmowski.